Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K, a dzisiaj sobie zagramy Landem. Landem Calrissianem.
I hate fucking Jews and fucking niggas, yes?
<laughs>
Movement, movement, kurwa, Szwecja.
Jest.
Patrz, tak się na lanie patrz, movement,
Dobra.
Tak się, tak się, tak w Szwecji
Jest Lord Wuder i Lord Cipcas i <laughs> Narskyplay.
Cipa, tak no.
Kurde. Lord Wuder idzie. Czubaka. W dupę ci strzelam.
Jebać masz pizdę.
Jak leci. No, jak leci, no.
Ej, Chipsas, co? Gówno.
Pilacie.
Patrz to.
Stary pila piracie.
Dobra, na pałę.
Cy. Na pałę. Gdzie oni są?
O, hello. Balans.
Gdzie oni są?
Kurwa, te bity.
Ja nikogo nie widzę. Nie widzę.
Jaszczurę jebaną wzięli.
Nie. O nie, jaszczura wziął ktoś. I lubią gazować.
Mm.
No widzisz, no, jasz, jaszczur... No, no.
Chciałabyś, kurwa, pedale, kurwa, srakor, a jej zamroził mnie, nic ci to nie dało. Łap to. Down. Dawaj na pałę, dawaj, dawaj, dawaj.
O, dobra. Toster. Pokonałem tostera.
Ojej, ojej, srakoren,
Oj, oj,
Ale mol jest małpem.
co jest? Srakoren, ojej, oj, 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 oj.
oj, co jest, co jest? Oj, oj, oj. Co się stało? Ciele oknem wyleciało. O, jaszczur. Jaszczur oknem zaraz wyleci. No, tam... No nie! <laughs>
Leciał!
Kurwa, butel.
Poleciał.
Zajebiście.
No ja nie mogę. Dobra, dymek. Zadymiamy.
Ale to wolno strzela.
Zadymiamy atmosferę.
Bobę wzięli se, kurwa, pedały jebane.
On na pałę, on, na, on nawala na pałę, lol.
Mol na pałę leci.
Mol na pałę, no.
Zajebiście.
O.
On zna tylko lewy przycisk myszki, nic więcej.
No kurwa, tak to robię,
Lepiej.
Kurde.
Ja tu mogę jakoś wejść.
On jest lepszy zawodnik niż ja.
Okej. I teraz jaszczur. Jaszczur się schował, ale rzucił nam gaz. Rzucił nam gaz. Gaz. Do gazu. Do gazu. He, he, he.
Wszyscy do
No ja no. <laughs> O nie.
Jeszcze raz, kurwa.
O, porażam. O, pora.
No nie wierzę, kurwa. Mm.
<laughs>
No dałem mu mindfreaka i on ma to w dupie, ja pierdzielę.
No i co jest?
Rzucam dymek po prostu taką. A randomowo.
Ja mogę przeżyć. Raz.
Nie.
Ja mam dymek, a on ma kurde gaz.
Coś ty kurwo powiedział? Ja cię kurwa znajdę.
Dlaczego on ma dymek? Dlaczego ja mam dymek, a on ma kurde gaz? No. Przecież to jest nie fair.
Po prawej coś chyba.
To jest bardzo nie fair.
Podbiegłem do niego kurwa. Nigga.
Bardzo nie fair. W stosunku...
Wiesz coś powiem?
O, o kurde. No nie.
Ja kurwa dostał.
O, dostał, dostał, dostał. Jest.
Co to było?
Na pałę.
Boba jak się kitra w środku, ja pierdolę, kurwa.
No nie, nie, no. <laughs> Boba się wkitra w środku, no to jest, to jest dziwna sprawa.
Dajcie mi cel.
Lol.
Palpatine! O Jezu.
E, zarzucam. O, Palpatine. O, Wuder poleciał.
Chyba był sobie Palpatine.
Wuder jak poleciał.
Ty to Freddy Fazbear?
Kurde, ten, e, nie mam H P.
O, idą koło mnie!
O.
Kurwa mać.
Gdzie? Kto? Kto?
Ja pierdolę. Eee?
Na pa...
Dosłownie, kurwa, dosłownie E.
Oe. <laughs> Ej, do, do, dostał.
Kurwa, baba się będzie latał! Gdzie on jest?
Dobra.
Dobra.
<clears throat> Nie żyje. Bobek.
Co coś? A ty? Dobra.
Kurwa, widzę swój jebany włochaty łeb, kurwa, z celownika.
Uuu, uuu. <laughs>
Kurwa.
Tak. A wiesz co powiedział Lando? Będzie uczciwie, jeżeli użyje słabszej ręki?
Jest kurwa latający zjeb.
No. No, będzie uczciwie, jeżeli użyje słabszej ręki?
Nie będzie.
Nie będzie uczciwie, co?
Nie ważne, którą walisz. Ważne, żeby było skutecznie.
<laughs> Lando tak powiedział, kurde. Nie wolno. <laughs>
Nie mogę przeżyć.
Nie.
Nie wolno tak mówić. Nie wolno tak mówić. Mi zbanują, kurde.
No dawaj, traf.
Kurwa, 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 kurwa.
Kanał. Kanał mi zbanują.
No wypierdolę.
Jest cel tego
<laughs>
<laughs> Mi zbanują kanał.
Kurwa, przed celownikiem lata jak taki gówno, kurwa.
<laughs>
Jak taki komuch, kurwa. Przed, przed ryjem przedsiębiorcy.
O kurde, o uwaga! O nie, nie ma, nie ma.
O, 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 o.
<laughs> Nie ma duszenia, nie wolno.
No i tarcie się odpali, kitka jebana.
On idzie, on idzie na pałę.
Eee, eee.
Pewnie.
Kurwa, kuleczka analna. Eee.
<laughs> Masakra.
Kurwa.
O, o! Aiden Versio.
Tyle to jest taki pak, kurwa. Eee.
Ale to nie.
<laughs> Kurde. Pierwszy zgon. Ja pierdzie. Pierwszy zgon. Pierwszy zgon Lando.
Wuder, wuder, wuder przede mną.
Mentyk, a na pałę.
O, tak, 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 byczku. Oj. I w dupę.
Ale dost...
Kurwa, w pizdę się ścień!
<laughs> No ja mu w dupę strzeliłem.
Kurwa.
I wygrałem.
Brawo.
O.
Ho, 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 ho.
Oj, o, mol, mol, mol.
Ho, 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 ho.
O kurde, że go... Wy...
Ho, ho, ho.
O kurwa, było chujowe.
Goś wy...
Ho, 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 ho.
go wypieprzyłeś go.
Tak, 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 tak.
O. Ale oberwał. Dymek. Fajny, fajna umiejętność, nie? Dymek, po prostu. Zarzucam.
Kurwa mać.
O, nie żyjesz.
Ojej.
O nie!
Wal, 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 wal!
O nie!
Kurwa, no! Aha, no, jebany gaz.
Jak on mnie złapał? No.
Kurwa, pierdolona jaszczurka.
Jaszczurka. Jaszczurka z winka.
Kurwa, ta se tarczę łączy, no ja pierdolę po prostu.
<laughs>
Ty głupia cipo, kurwa. Nie uciekaj!
U, czekaj, ja napiszę.
Lo.
E, o kurwa.
Głupia cipo.
O, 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 o nie.
<laughs>
Lord, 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 Lord Wuder!
No to fallback. Wal, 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 wal.
Jak on... O, <laughs> oberwali?
Tak zwane ojej.
Ojo, oj.
Tyłem się respie na dupie.
Dobra.
Raczej w nich się respie.
Pierdalaj, dobra, łatwo. Kurwa, kulką se ściemi chwilowe postać.
No, pa... O ile on ma ten... Ma za dużo staminy. O nie, Wuder mnie atakuje.
Kurwa, szmata się, kurwa, kuleczką.
Wuder, a! No nie, no i dupa.
Pizda nad głową, pi, pi, pizda nad głową.
Ej!
No spierdalaj, kurwa!
<laughs> Ej, dziewięćset, ej, dziewięćset cztery level.
Jebana pizda, kurwa.
Ej, dziewięćset cztery level, nie? dziewięćset cztery.
No i kurwa, plazmę się wziął, jej.
Wuder. Wuder dziewięćset cztery, nie?
No tak, oczywiście.
O kur...
A idziemy jak debil na pałę.
Ej, no dusi mnie. Na pałę.
Kurwa, pięćset H P. I ci nie poradzi, pierdzi.
Aha. Dobra, ja zarzucam dymek.
Pająk idzie. Pająk.
Dymek.
Goebbels.
O.
Czy nie, czy, czy to nie generał Goebbels?
No kurwa, pewnie.
Generał, Generał Goebbels.
No spierdala oczywiście, no.
O nie, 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 kurde.
Na pałę, o.
O nie, on od, odpierdziela to gówno. Ty. Podskoki.
Pedał jebany.
On podskoki od, odstawia. No i trzy, zg trzy zgony.
To wpierdol mu.
Nie, zabił mnie generał Goebbels.
<laughs> Generał Goebbels.
No nic nie dostał, sa zjebana gówno gra, kurwa.
<laughs> O, tam wszyscy, dobra.
Pierdalać sfelu jebany. Bez skoki jak taki pedał, kurwa, e.
<laughs>
Oh my god, that was General Goebbels.
Kurde. Dobra, ja tutaj zarzucam sobie.
Oh my god, czy to General Goebbels? E, e, e.
O.
<laughs> No nie, generał!
Kurwa, jebany frajer, kurwa. I się spierdala jak taka pipka, jej.
O. No i wygrana. Gen generał Lando. Generał Lando. Na pier...
Generał czarny, kurwa.
<laughs> Na tym.
Bandyta, kurwa, jeden.
Na pierwszym miejscu. <laughs>
A nad, kurwa, drugim kolejny, kurwa, złodziej rowerów.
O, o kurde, ale duo, ale combo. O, o, a na trzecim, na trzecim jeszcze jest patrz, jeszcze jest Lord Vader, nie?
Jeszcze brakuje tego czarnego jeszcze jednego. Też czarny w sumie jest.
<laughs> No i bywajcie. Ale combo.